Herkulanum, niewielkie rzymskie miasto, tak jak słynne Pompeje, zostało zniszczone podczas erupcji Wezuwiusza w siedemdziesiątym dziewiątym roku. Niewiele osób zna to miejsce, a szkoda, Herkulanum bowiem zachowało się w lepszym stanie niż Pompeje. Jest też od nich zupełnie inne, podobnie jak inna była jego historia. Gdy dachy w Pompejach zawalały się pod ciężarem spadających skał, na Herkulanum spadło zaledwie kilka centymetrów popiołu. Jego los był jednak przesądzony. Wkrótce zalała je gruba warstwa błota wulkanicznego, które na wieki zahibernowało miasto. Ruiny, które możemy obecnie zwiedzać, nie są specjalnie duże, na ich obejrzenie wystarczy około dwóch godzin. Można do nich dojechać kolejką Circumvesuviana. Wysiąść należy na stacji Ercolano Scavi. Wyobraźnię pobudza fakt, że duża część starożytnego miasta nie została jeszcze odkryta i zapewne już nigdy nie zostanie, bo na ruinach Herkulanum stoją współczesne zabudowania miasta Ercolano. Według legendy miasto założył mitologiczny Herkules. Rzymianom służyło głównie jako kurort wypoczynkowy oraz port. Mieszkała tutaj bogata arystokracja, która miała ogromne wille, bogato zdobione freskami i mozaikami. Wypoczynkowi sprzyjało położenie miasta, które w tamtym czasie znajdowało się nad samym brzegiem morza. Herkulanum było nie tylko bogate, ale i bardzo nowoczesne. Miało doskonały system wodociągowy, a ołowiane rury doprowadzały wodę do łaźni i rezydencji. Posiadało również kanalizację, latryny czy śmietniki. Bogactwo tego miejsca najlepiej widać, kiedy zajrzymy do okazałych willi. Tutejsze domy często miały dwa piętra, co raczej nie zdarzało się w Pompejach. W willach znajdowały się mozaikowe posadzki, freski na ścianach i marmurowe kolumny. Niektóre rezydencje miały widok na morze. Wiele domów wzięło swoją nazwę od malunków lub rzeźb znalezionych w ich wnętrzach. Znajdziemy tu dom Neptuda i Amfitrydy czy dom Jelenia, luksusową rezydencję z ogrodem i posągami jeleni. Jest tu też najstarszy dom samnicki, który w momencie wybuchu Wezuwiusza miał już trzysta lat.
Tak jak wspomniałem, Herkulanum zachowało się w lepszym stanie niż Pompeje. Erupcja Wezuwiusza dotknęła je w zupełnie inny sposób. Można powiedzieć, że Pompeje miały pecha. W dniu wybuchu wulkanu w ich stronę wiał wiatr, co sprawiło, że przyjęły główne uderzenie wulkanicznych pyłów i gazów. Poza tym zostały wręcz zbombardowane materiałem wulkanicznym, co spowodowało zawalenie się wielu budynków. Tymczasem Herkulanum przykryły rozżarzone fale błota wulkanicznego. Materiał ten szybko zastygł, tworząc grubą, twardą warstwę ochronną, mającą nawet dwadzieścia metrów wysokości. Błoto wulkaniczne wniknęło do wnętrza budynków, wypełniając je i wzmacniając ich konstrukcję, dzięki czemu wiele domów zachowało się w prawie nienaruszonym stanie. To jednak nie wszystko. Wulkaniczne błoto idealnie zakonserwowało nie tylko kamienne konstrukcje, ale też materiał organiczny. Dlatego w Herkulanum znaleziono świetnie zachowane drewniane meble, drzwi, dachy, łodzie, a nawet resztki jedzenia. Jednym z najbardziej fascynujących odkryć był zwęglony bochenek chleba, znaleziony w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku. Podzielony na osiem kawałków z odciśniętą pieczęcią piekarza przetrwał niemal dwa tysiące lat. Wiemy nawet, kto go wypiekł, celer, niewolnik Quintusa Graniusa Verusa. Co więcej, w dwa tysiące trzynastym roku włoski kucharz Giorgio Locatelli odtworzył jego przepis. Jeśli więc chcecie spróbować chleba jak za czasów starożytnego Rzymu, link do przepisu znajdziecie w opisie filmu. To nie jedyne niesamowite znalezisko. W Willi Papirusów odkryto ponad tysiąc osiemset zwęglonych zwojów, prawdziwą starożytną bibliotekę. Przez wieki nie było wiadomo, jak je odczytać, ale dzięki nowoczesnym technologiom, takim jak skanowanie rentgenowskie, naukowcy powoli odkrywają ich treść. Zapisano na nich między innymi teksty filozoficzne czy poematy. Przez długi czas sądzono, że mieszkańcom Herkulanum udało się uciec przed katastrofą. W ruinach nie znaleziono bowiem żadnych ludzkich szczątków. Ale w latach osiemdziesiątych archeolodzy dokonali szokującego odkrycia. W dawnych dokach pod arkadami przy plaży odnaleziono ponad trzysta szkieletów. To właśnie tam kobiety, dzieci i mężczyźni schronili się w nadziei na ratunek. Wielu z nich miało przy sobie złote pierścienie, naszyjniki i bransolety, jakby zabrali najcenniejsze rzeczy, licząc na ratunek. Na plaży, kilka metrów dalej, znaleziono szkielet rzymskiego żołnierza. Być może wybiegł z tłumu, aby w akcie desperacji wzywać na pomoc odległe łodzie.
Nikt jednak nie miał szans na przeżycie. Z prędkością ponad stu kilometrów na godzinę w miasto uderzyła lawina piroklastyczna, rozżarzona chmura gazów i popiołu o temperaturze ponad pięciuset stopni. Ciała mieszkańców dosłownie wyparowały, pozostawiając po sobie tylko kości, jedyne nieme świadectwo tragedii. Zniknęli nie tylko ludzie, ale też plaża. Kiedy wulkaniczne błoto zalało okolice, linia brzegowa odsunęła się aż o pięćset metrów, oddzielając na zawsze Herkulanum od morza. Herkulanum, choć mało znane, jest fascynujące i unikalne. Jego poruszająca historia na długo zapadła mi w pamięć. Jeśli więc wyruszacie na zwiedzanie Pompejów, nie zapomnijcie odwiedzić także tego miejsca.